Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkie dzieci, dorosłych i rodziców waszych i wszystkich, którzy chcą właśnie o tej porze pomodlić się w intencji pokoju na świecie, zdrowia dla chorych, też prosząc o zakończenie wojny na Ukrainie, w Ziemi Świętej, w różnych innych miejscach świata. Prosimy też o radość dla smutnych. Prosimy o nowe i święte powołania. Trwa tydzień dobrego pasterza. Pan Jezus bardzo pragnie być dla nas dobrym pasterzem, który przychodzi pod postacią swojego ciała, chleba, pod postacią wina, które jest krwią. Rozpocznijmy naszą modlitwę znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Maryjo, Mamo i Królowo naszych rodzin, módl się za nami. Maryjo, Tobie powierzamy nasze rodziny, naszych rodziców, krewnych, kolegów i koleżanki. Przez Twoje serce zawierzamy proś, prośbę o pokój na świecie. Zawierzamy Ci, Maryjo, cały ten nadchodzący czas, zbliżającą się noc. Prosimy Cię, abyś wyprosiła zdrowie chorym. Prosimy o miłość między ludźmi. Prosimy Cię, Maryjo, bądź przy nas, bądź z nami. Za wszystkie grzechy, które być może dzisiaj popełniliśmy, przepraszamy dobrego Boga. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu.
I prośmy, by ta noc przez aniołów stróżów była spokojna i dobra. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. I jeszcze za naszych rodziców, by ich miłość była coraz większa. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. I na zakończenie wspólnej naszej modlitwy przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki. Bardzo Wam dziękuję, drogie dzieci, za to spotkanie i wszystkim, którzy modlą się razem z dziećmi, bo Pan Jezus bardzo chce się z nami spotykać, dlatego przychodźmy na modlitwę. To nie jest tak dużo, to jest kilka i kilkanaście minut, w których możemy Panu Jezusowi powiedzieć: kochamy Cię bardzo, dziękujemy Ci za wszystko, przepraszamy i pomóż nam, aby ta noc była dobra, spokojna. A kto jest chory, żeby wyzdrowiał. Pan Jezus naprawdę chce nam pomagać. Dlatego cieszę się, że jesteście i bądźcie. Niech diabeł nas nie kusi, żebyśmy porzucili modlitwę i zapomnieli o Panu Jezusie, o Maryi, o świętych. Życzę Wam dobrej i spokojnej nocy i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem. Dobranoc.
Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej.